Z tej strony Luna.
I Donia.
Dzisiaj Wam pokażemy, jak robić taki witrażyk z kucykiem. Najpierw bierzemy szkic kucyka albo coś wydrukowanego, przykładamy folię, bierzemy takie pisaki.
Może być,
No, zwykła taka po teczce czy czymś takim.
no, można po prostu rozerwać sobie teczkę czy coś.
No, przykrywamy całkiem.
Czekaj, przybliż to trochę, bo nie widać.
Tak, używamy takich specjalnych farb do pisania po szybie.
Można kupić je w sklepach papierniczych lub innych sklepach z zabawkami.
No, to jest takie proste w użyciu dość. Bierzemy na początek czarny i robimy kucycze kontury.
Po prostu przyciskamy i tak jedziemy po tych liniach.
No, radzę najpierw na czymś innym popróbować, żeby ten kucyka robić ekhem na czysto. Że tak to ujmę. Tak, nie można tym za bardzo ruszać. Potem to słabo wychodzi.
No. Te 5 minut możecie sobie przewinąć, jak
Tak, ale za chwilę będzie schło.
Luna przychodzi.
My to będziemy też cały czas kamerować i to radzę też przewinąć.
No bo...
Co to za atrakcja oglądać i pustą kartkę jak schnie, nie?
No. Albo wiem, my będziemy coś innego robić w międzyczasie.
Zdaje się już na twoją łaskę. Ale
No dobra.
oczy koloruję.
Albo pokażemy inne rzeczy.
No,
Może nasz...
albo to, co już mamy gotowe na szybach.
No właśnie.
Tak, tutaj od razu na miejscu powiem, że to jest do przyklejenia na szybę albo na inną płaską powierzchnię.
Szklaną.
Lustro, szafka w szkole. Co prawda szafka nie jest ze szkła, ale też się trzyma, próbowałam.
Tak. No, tak to wygląda.
I tak to wygląda. To może teraz na oknie od Doni pokażemy to, co już tam kiedyś dawno temu.
Nie, my to klejem przyklejałyśmy, zrobiliśmy też pinki, ale to inną zrobiłyśmy, prawda?
Tak, to zrobiliśmy innymi mazakami. Teraz weź pokaż tam górę. Zapełniamy różowym tłem.
Żeby nie było widać mojego pokoju, bo tam...
Tak, już się włamie.
Tak, takie coś mam.
No i to jest do odklejenia, przyklejenia.
Tak, nie będziemy pokazywać, bo tam za wysoko.
Tak, to jest na połaciowym oknie.
Tak.
Tylko nie wdepnij teraz w pinki.
Dobrze. Tak, i jeszcze dwie rzeczy takie zrobiłyśmy.
Tak, mamy
Zrobiłyśmy taką pinki, chociaż ona jest na takim czymś przyklejona klejem.
i taką brzydką lunę dość, którą kiedyś tam na was grałam. A ogólnie jest to na zrobionym przez nas kanterlocie.
No tak farbami namalowałyśmy.
Jeszcze tam na górze.
No.
Tak, że zrobiłyśmy...
Będzie tutaj jeszcze księżniczka Twilight, księżniczka Celestia i
Tak, to jest wciąż w budowie, ale namęczyłyśmy się nad tym bardzo.
no. Jeszcze tu będą te wszystkie księżniczki oprócz Luny, bo tu Luna jest.
No.
Chyba że tutaj gdzieś walniemy Twilight.
No tutaj się wystarczy... Tak, wystarczy do czegoś takiego zrobić szkic ołówkiem na kartonie. I potem po prostu wziąć to i zakolorować. Bardzo fajnie to wygląda, efekt już taki jest. Tak, teraz bierzemy i kolorujemy. Co prawda radzę to przez dłuższy czas trzymać.
Jak to oczywiście wyschnie, ale tak przez, nie wiem,
10 minut na kaloryferze.
no albo 2 godziny tak normalnie.
Tak, farbki nam się już kończą dość. Oczywiście można to też na starej, nieużywanej folii zrobić zwykłymi plakatówkami.
Ale do takich farbek są takie specjalne foliki, tylko że ja je zgubiłam.
Tak, też coś takiego miałam, ale poszło w zapomnienie po tym, jak posiadam kota. Tak, to trzeba całe zapełnić i potem, no mówię, bo to się potem takie brzydkie robi, jak to nie wyschnie. Tak, to już zapełniamy. Jak całe zapełnimy, ostrożnie przekładamy na jakieś bezpieczne miejsce.
Nie, żeby sprawdzić, czy jest dobrze, to trzeba jeszcze to odwrócić, bo tam wtedy zobaczycie, czy to jest, czy to wygląda, że to jest jeszcze suche, czy mokre.
Suche czy mokre. No i potem delikatnie odklejamy i dajemy, tak, i dajemy na różne szkło.
Bo od zewnątrz może być suche, ale od wewnątrz może być tam.
No. Kolorowanie już wam chyba odpuścimy. No i narka.
No, to pa.